Murańka przed dwoma laty na dwudziestym piątym miejscu w Harrachowie reprezentant Polski. Z Planicy rekord życiowy dwieście dwadzieścia jeden i pół metra. No i jak mówiliśmy, dziś dobre skoki treningowe, dwieście dziewięć i pół metra w tym drugim, a więc myślę, że powinien pójść w ślady Dawida Kubackiego, także uzyskać tutaj ponad dwustumetrową odległość, spokojny lot. No i na granicy mniej więcej punktu konstrukcyjnego na tej pierwszej czerwonej linii, czyli w okolicach dwusetnego metra ląduje Klemens Murańka. No brawo, na razie dwaj nasi skoczkowie nam się zaprezentowali. Obaj uzyskali dobre wyniki, sto dziewięćdziesiąt sześć metrów Klemens Murańka. E, e, dwa i osiem dziesiątych punktu miał dodane za niekorzystny wiatr Dawid. cztery punkty dodane Klemens Murańka. E, wyższe noty od sędziów za styl siedemnaście, siedemnaście i pół punktu. I w sumie będzie zbliżona nota dwóch naszych reprezentantów, a na pewno liderem Dawid Kubacki, na drugim miejscu będzie Klemens Murańka. Tak jest. O siedem i pół punktu Dawid wyprzedza Klemensa. Obaj Polacy oczywiście zapewnili sobie awans do finału.